Widzicie tego gościa?
Wagonik.
To jest Tony Stark, to jest Tony Stark, to jest Tony Stark. Najlepszy gość na świecie. Oh yeah.
Do końca tego sezonu będziesz łysy.
<laughs> Double kill.
Przeproś ich! Ale się zajebał.
Oj tam, oj tam. Dawaj.
Nie, ja nie jestem z boku!
Aleś.
Nie! Kurwa mała, Sharikan, ty idioto! Po głowie mi jeździsz, a Sharikan! Jesteś p***ny.
Chciałem ich przejechać.
Wal się. Możemy wybrać coś.
Ja nie chcę żadnych, gdzie się samochody kradnie, bo to jest...
O. <laughs> Tutaj samolot wygląda.
<laughs> No to w ogóle nawet, nawet nie myśl o tym.
Poziom trudności na trudny biorę, chłopie. Tak, bo ten za łatwy poziom był za łatwy.
Czy to jest dobry pomysł?
<laughs>
<laughs> E, najtrudniejsza była stacja benzynowa. Zawołaj samochód swój, bo nie mamy samochodu. Daj na trudnej, nawet samochodu nie mamy.
Dobra, o, jest samochód, jest samochód, jest samochód, co ty mówisz?
A, okej. A ja chcę prowadzić.
No dobra, pozwolę ci.
Pozwól mi. Dziękuję.
Ale jedna rysa i już więcej nie wsiadasz do fury.
<laughs>
<gasps> Zajebista nuta leci. Poczekaj chwilę, stój, stój. Szuka, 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 szuka. E, no, w dupę ja ci wyłączę. Jak ty tak machasz głową? Co? Ja mogę tylko tak, jakbym loda robił.
Dobra, uwaga. Co ty robisz?
Chyba headshoty dwa szybkie.
Co ty robisz? Ja chciałem się podkraść po cichu i okraść samochód.
A co? <laughs>
A są dwa samochody, no to ty bierzesz ten drugi. Szybko.
Dobra, szybko. Dwa samochody, dwóch gangsterów.
Dwóch debili.
Gdzie jest zielony?
Gdzie mamy się schować tymi samochodami?
Zniszcz pojazdy? Kurwa.
Kurde. Jeszcze policję mamy na, na tym, bo ty strzelałeś jak głupek.
Było zniszczyć po, od razu pojazd, a nie. Wysiadaj, Sharikan.
Pojazdy mamy na mapie zaznaczone, które mamy zniszczyć.
Aha, kurwa. <laughs>
A nie nasz samochód. Ty ku... <laughs>
Ja.
Który to chyba ten. Wow! Jeden zniszczyłem.
No, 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 no.
<laughs>
When I saw the sun,
The hell. Dobrze, że te pojazdy są chyba niezniszczalne.
kurwa, to na mnie działa? <laughs> Ty strzelasz do pojazdu?
Nie, rozjeżdżam je.
Naprawdę? Można rozjechać?
Tak.
Oha!
Patrzcie na to. Oh yeah.
Sharikan, niż pojazdy zostały po twojej stronie miasta.
No i ja niszczę. Już! Policja mnie tenteguje. To nie jest takie proste, jakby się wydawało. Jak to ty, ty mi zostawiłeś aż tyle?
Jak tyle? Przecież ile ja zniszczyłem. Ale wóz jest niezniszczalny, dobrze.
No, tylko dzięki temu jesteśmy w stanie zrobić tą misję.
Ups. Dobrze nam idzie?
Bardzo dobrze, my jesteśmy zgraną ekipą.
<laughs> Panie policjancie, proszę zejść z ulicy. Albo będę zmuszony pana prze... O kurde. Okej, dobra. O, ale się palą. Oh shit.
Nią.
Maciek, strzelają do mnie!
Już jadę, jestem już bardzo blisko.
A! Gdzie tu się to... Szybko... O.
Nie wysiadaj z fury, nie wysiadaj z fury, nie wysiadaj z fury, nie wysiadaj z fury. Ło, umiesz tak zrobić?
<laughs> O czym ty... <laughs> O czym ty mówisz w ogóle?
Umiesz stunta? No nie.
No wybuchnie ten kur... samochód? Można i tak. I został... Je, musimy uciec, musimy uciec, super, dobra.
Do doku.
Jest progres.
Ja... <laughs> Ten jak spada. O.
<laughs> Jest!
Ty, jakie upośledzone są.
Jakie upośledzone, ja po prostu porobiłem ich.
To oni są upośledzeni, nie? Oni są upośledzeni.
Inteligencja moja ich po prostu przerosła.
I Q plus tysiąc teraz się odpaliło u mnie.
O, udało się. Ej, kto mi kradnie? Kto mi kradnie wóz? A to ty wziąłeś, ja cię.
Biorę zaliczkę dodatkową za to.
<laughs> No już myślałem, że, kto, że to policja mi wzięła. A ja mam tym wjechać. Wyłaź z tego.
O nie, jest, dobrze.
<laughs> O, fuck yeah. Pieniędzy wiele. Super.
<laughs> Dobra, wchodzę. Mam opcję zrobienia napadów, wszystkich napadów z mieszkania. I jestem ciekaw, czy nie, czy nie byłbyś chętny z Sharikanem.
<laughs>
To spróbować, bo ci strzelę w łeb.
O, to już jadę.
Kurwa, potrzebujesz trochę, wiesz.
A gdzie ja mam jechać w ogóle?
A, a, a właśnie, zaraz ci zaznaczę. Dobra, mamy.
Czemu mi to każe jechać w drugą stronę? Organizacja kangurków.
<laughs> Jeszcze raz driftem, żeby było zamierzone.
<laughs>
Jeszcze raz. <laughs> Ale to driftuje auto, co?
Ja pierdzielę, no. Ma...
Czekaj, ja muszę się schować, bo policja.
Maciejos. Mnie też gonią.
<laughs> Dobra, to był dobry pomysł. Ty, policja cię goni? Zobacz, pa, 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 to są moi koledzy. No tam. <laughs>
<laughs>
Co tu się dzieje? Tam jest, tam jest.
Walczę z ludem.
Nie, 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 nie.
Proszę się uspokoić. Proszę się uspokoić.
Wow!
Proszę się uspokoić w tym momencie.
Ja wiem, że z policji jesteście panowie, ale uważajcie, jak jeździcie.
Proszę się uspokoić. Proszę się uspokoić w tym momencie, już. Albo będę...
Ten chłop to z shotguna, ty.
Albo będę strzelał wodą.
Co to jest styl?
No siadaj do tego ku... samochodu.
Nie wsiadam, bo tu ciebie jest akcja.
No i co?
No i ja... Wy... Idź stąd.
A!
Idź stąd. Ja, ja jestem, jestem normalnym obywatelem, nie będę takich rzeczy robił.
Ale kolega. Głupi jesteś. Ja nie wierzę po prostu, kogo ja wziąłem na akcję. Czekaj na mnie!
Dobra, wsiadaj.
Poczekaj moment.
Czekaj, na wóz strażacki, poczekaj.
Oni zaraz pojadą, oni zaraz pojadą.
Dobra, jak coś, to skacz na wóz strażacki, podjeżdżam.
<laughs>
Tyle wystarczy, co? <laughs> Miał być na wóz strażacki.
Nie tra- Czekaj. Dobra, widzą mnie. Nieważne, jedź, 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 jedź.
Jadę, jadę. Dry.
Nie driftuj wozem strażackim, co ty robisz?
Ja nie chciałem.
Musisz ty, Maciek, zadzwonić. Wyciągnij telefon strzałką do góry.
I do kogo?
I kontakty, i Lester.
Le, Les, Lamar, kurde, do Lamara dzwoniłem.
Chyba.
Nie, Lester.
Lester. Albo szybkie akcje, gdzieś tam. I, i zgub pościg.
Dobra, Lester. Nie odbiera. Nie odsłuchuję, ale twoje... I co? On nie odbiera.
Masz ugasić te palące się pojazdy.
Dobra, o, gangusy.
Gaś, ja cię będę osłaniał. Kurwa, wysiadam.
Ta, wysiadasz.
O! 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 Gdzie mnie osłaniasz? Gdzie mnie osłaniasz? Gdzie mnie osłaniasz?
No kurwa, palą mnie.
Już idę, już idę, już idę, już idę, już idę, już idę. No zachciało się, kurde, na wysokim poziomie.
No co jest?
Matko, jak w głowę nie strzelisz, to oni są jacyś nie, niezniszczalni, nie?
No ile to można lać? Dobra, odjeżdżam. Ty, fur, przebili mi oponę.
A to są nasi. O kurde, kogo ja strzelam.
Jeżdżę, jeżdżę na felgach. Pen, pende, pen, od Pendejo mnie wyzwał.
Okej, jest dobrze. Ugaś... Ugasiłeś to?
Tak. Ej, ja nie wiem, gdzie ten ostatnia fura jest, nie?
Na mapie masz, no za tobą jest, pali się.
No tak, to leć, leć. Dawaj, Sharikan, pokaż, jaki jesteś Alvaro. <laughs>
<laughs> Okej, Sharikan El Strażakow wkracza do akcji. <laughs> Nie, czemu ten samochód nie ma?
Mówiłem, mówiłem.
<laughs> Ale ani jednej.
To nie moja wina. Nie moja.
Bo tu w kontenerze coś jest.
Twoja. No właśnie, to ugaś.
No i już zrobiłem.
No i bardzo ładnie.
No i zlikwiduj pozostałych. Bijże ich, bo mam mało życia.
Wszystkich? Mam pozwolenie?
No. Aaaa. Ja nie wierzę w ciebie po prostu. Musisz ich zabić wszystkich. I lepiej, żebyś dał radę, nie? To nie jest śmieszne. To nie jest śmieszne.
<clears throat>
Co to już? Co? Co?
Bo wiesz, Sharikan, ja czasami mam drugie ja, się odpala i aimbot działa.
Co? Gówno tam. <laughs> Haha, haksy.
No i...
Report, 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 kurwa.
No i rączka sama lata.
<laughs> Co dać łapkę w dół? <laughs>
<laughs> Bo zreportowałeś mnie. Please?
Co please, co please, co please.
Please? Do Oli mówię, czy mi zrobi jeść.
Ej, to weź ją poproś, żeby mi też zrobiła.
Ja nie chcę tej fury!
Niech mi też zrobi coś do jedzenia.
Niech widzowie
Ej, ja
Co mówisz?
Niech widzowie zdecydują, czy Ola powinna zrobić jeść Maćkowi.
też, ja też proszę o kanapkę. Halo.
Widzowie, czy Ola powinna zrobić jeść Maćkowi?
Halo, a kangurkowi niech zrobi jedzenie. Halo.
Kangurek nie dostaje.
Halo, ja chcę kanapkę. Halo, halo, przepraszam, mi też się należy coś od życia. Chciałbym dostać coś do jedzenia. Czy ja dostanę coś do jedzenia?
Czy ja dostanę coś do jedzenia? To jest pytanie.
Dostaniesz w łeb. Czy ja się nazwałem w G T A El Dupa? Nie, nie nazwałem się El Dupa w G T A.
<laughs> Bo duża pupa.
Idealnie, on nawet na loda nie zasługuje. <laughs>
Nie.
Więc przykro mi.
<laughs> No nie.
O, suchary akurat mam w szufladzie.
Jakie suchary do jedzenia? Ja chcę coś normalnego, kanapeczkę czy coś.
A co muszę zrobić, żeby zasłużyć na loda?
<laughs>
Nie będę prowadził żadnego samolotu. Maciek chciał samoloty, to sobie będzie latał samolocikami. Robimy to po cichu.
Dobra.
Chodź, chodź Maciek, idziemy, robimy to po cichu.
Co? Jak po cichu?
No po cichu to robimy.
No dobra, poczekaj.
Chodź.
Ja mam snajperkę, która jest...
Chodź. Na pewno jest cicha.
Ee, tłumik. Ma tłumik.
O! To dobrze, chodź.
Ściągać go?
Nie.
Na twój znak.
Czekaj.
Na twój znak.
Czekaj, dobra. No, na mój znak miał być!
Trafiłem! A! Dobra, jest, jest dobrze, na głowę spadłem, ale wszystko w porządku jest już.
Ty.
Poczekaj, ja tego na lewo najpierw ściągnę, bo on nas może cwaniaczek zobaczyć. O kurde. O, o, o nie!
Po prawej, po prawej, uważaj.
<laughs> Dobra, wyskakuję jak... Ko, ko...
Z meczetą go.
Dobra, ładnie było. Podobała mi się ta akcja.
Ktoś biegnie, ktoś biegnie. A, to, to jest patrol. Okej, dobra.
O, o, tu schowaj się, jak patrol. Kurde, nie wiem jak się schować.
Na Q!
Dobra, tego ściągnę gościa.
Jest dobrze, bierzemy im gacie.
A dzisiaj zmieniali, czy nie? O!
Co?
Uhuhu.
Czekaj, który my mamy samolot niby ukraść? Co? Nie, że niby ten duży? Co? Wow.
Dawaj, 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 dawaj.
Cze, cze.
No, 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 no.
Co jest? Co to k*** było? Co? <laughs>
Co się stało? Dobra, dawaj furę. Ja biorę tą z tyłu. Ale zajebista fura, ty.
Jaką furę?
Sharikan, dawaj. No dawaj. To jest Tesla, to jest Tesla.
Jaką furę? Ale o czym ty mówisz? To jest samolot!
Ale tu upośledzony jesteś. Z kim ja na napady lecę?
Ja jestem upośledzony? Jak ty to masz samochód? Przecież tu nie ma nic! Gdzie ty jesteś niby? Weź, podjedź mi gdzieś tym samochodem, dobra? Podjedź mi nim gdzieś.
No nie, no to muszę wsiąść do pierwszej fury.
Co? Co? Chłopie, skąd ty się pojawiłeś w ogóle?
Bierz tą furę.
Wyjedź! Wyjedź tym drugim, ja to muszę zobaczyć, nie?
What?
<laughs> Jak on tam wchodzi?
Jak? No przecież otwarte jest.
No, no, no gówno, nie otwarte!
Jak nie otwarte? Bierz furę i jedziemy.
Pokaż mi ten drugi, jak wyjedziesz. No, na pewno, tak, ja bym tak wyjechał, no. Mhm.
Lecimy.
Jedziemy, prowadź! O! O, ten samochód ma zajebistą przyczepność.
No jest.
No i kurde, takim to ja mogę jechać. A jedziesz czy nie jedziesz?
O kur... <laughs>
<laughs>
Bramy nam nie otworzyli.
Trzymaj się, pan, pan Meduza.
Nie, czekaj, muszę wrócić. Wr- wracam.
To, to czemu?
Jeszcze raz, powrót. Wró- wrac- wracamy. Zapomniałem kluczyków.
Jakich kluczyków?
Od domu. Dobra, teraz za mną, Sharikan, szybko.
C- Co? Co on pieprzy?
Sharikan, cofaj się! Ja pierdolę.
Jak?
Ale na to nie można polegać.
<laughs> Ale ty jesteś dzban, no i co?
Co?
I możesz oddać samochód? Chodź tu do mnie na dach.
Ja dzban?
Ty dzbanem jesteś.
Jak, jak do swojego pana, do swojego pana się odzywasz?
I teraz znowu ucieknij policji. Chodź na ten dach, chodź na ten dach. Kogo ty bijesz? Chodź na ten dach, <laughs> chodź na ten dach.
<laughs> Co ty robisz? Dlaczego?
To chowamy się tu.
Jak się, po co?
No bo uciekamy policji.
Chyba ty. Ja odjeżdżam.
Co? The fuck?
No i co? Ja widzę, że dużo dla ciebie niewiadomych tutaj jest, nie?
To, to, to... <laughs> To jest ogólnie, ogólnie to bardzo fajna misja z samolotem. <laughs>
Znowu tą samą furą jeździć. Kurde, codziennie furę się zmienia, to bez sensu kompletnie, nie rozumiem tego. Przytrzymaj, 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 dawaj. Tururururururu. Nie, no ty trąbić nie potrafisz nawet, nie?
A powiedz coś o mojej jeździe, a powiedz coś kur... o mojej jeździe, nie? Powiedz coś kur... O, nie ma. <laughs>
<laughs> Jak ci rzucę C cztery, to też będziesz taki cwany?
To wysadzisz swoją własną brykę. <laughs>
<laughs> Jak na pysk skoczyłem. Zaznaczam. Oła! Nie no chłopie, odszkodowanie teraz. O, co? No, ej!
Jak oni jeżdżą, jak oni jeżdżą, ty. Dobra, Maciek, jeszcze raz w krzaciory. Chodzimy tam.
Tą misję robiliśmy już.
Wiem. To co? To zróbmy ją raz, a porządnie chociaż, co? O kurde, Maciek, bo ja zaraz umrę. Czemu ty nic nie robisz? <laughs>
<laughs> No obserwuję, co się dzieje.
Co ty robisz? No gówno tam, rusz dupę, pomóż mi.
O kurwa, furę mi psują. Dobra, gdzie są?
O!
Ała!
<laughs> Ciebie też przejechał.
Kurwa.
Zrób mi miejsce.
Poczekaj, nie wsiadaj. Ze wszystkimi wozami odjedźmy. Dawaj.
No to czekam.
No kur... nie czekaj, tylko teraz przyjadą przeciwnicy. Kurwa. <laughs> Eee, położyłem się spać.
<laughs> Umarł. Umarł. O!
Dawaj, skacz.
Nie, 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 bo umrę! No ja nie mogę po prostu! Nie da rady tego zrobić. Dobra, umrzyj.
Nie, nie dam? To patrz.
U, umrze teraz.
A!
<laughs> Ja chcę powtórkę.
To co robimy?
Ja chcę jeszcze raz, bo to było do dupy.
Nie wsiadaj do fury, tylko odstaw inne i wtedy wsiadaj do fury.
A, no dobra, myślałem, że ty dasz radę, ale jesteś beznadziejny totalnie po prostu. Myślałem, że jesteś dobry kierowca. <laughs> Jeździć nie umiesz, wiem. Noż ja pierdzielę! <laughs> Co za gówno! A mówiłem, weźmy tamten terenowy. Nie, weźmy sobie ten klasyczny samochodzik. Bardzo dobry.
<laughs>
<laughs> Bo se driftuje fajnie. Kurwa!
To ty prawa jazdy nie zdasz, jakby pójdziemy na serwery R P.
<laughs> Nie będziemy tam jeździli samochodami. Nie, nie będziemy jeździli samochodami.
Z buta będziemy się przemieszczać.
Nie będziemy jeździć samochodami. Te zadania. To jazda samochodem jest zbyt trudna. No nie mogę po prostu z tym samochodem! No co on robi? Ja mu nawet nie każę tam jechać! Pa, ja kręcę tą cholerną, pieprzoną kierownicą. Kartony nie! A nie, to nie kartony. <laughs> A może jednak to były kartony?
Ale rysujesz mi karoselię, ale popłyniesz z hajsu.
O czym ty mówisz? Trzeba było wcześniej mi zaznaczyć na mapie.
Już jesteś, już jesteś siwy, a będziesz jeszcze łysy, zobaczysz.
Gdzie? <laughs>
Do końca tego sezonu będziesz łysy.
Double kill.
Przeproś ich, ale się zajebał.
Oj tam, oj tam.
Kur, idę z buta. <laughs> Szybciej dojdę z buta.
Nieprawda, chodź.
No dobra.
Oj, no chodź. No, nawet drzwi nie musisz otwierać. No nie, przecież jadę prosto cały czas!
Jak
No jadę prosto!
No jak prosto, jak skręcasz w lewo i w prawo.
Nie! Jesteśmy na miejscu. No ej, jaki k***, ale on specjalnie skręcił, nie? On specjalnie skręcił.
Już, spokojnie, już nie żyję, sprawdzę. Już Sharikan biegnę. I najpierw robimy tak, oczyszczamy teren. Jak oczyścimy teren, odjeżdżamy furami, nie? I dopiero wtedy się wbijamy.
No tak, taki jest plan, taki jest plan, Maciek. Płakać mi się chce, <laughs> jak ciebie oglądam. O, to dziękuję. No, Maciek, za tobą!
Wow, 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 kurde.
Dobra, już wyjedziemy teraz, wyjedziemy już teraz. Dawaj.
Nie, ja nie jestem z boku!
Aleś...
Nie! Kurwa mała, Sharikan, ty idioto! Po głowie mi jeździsz, a Sharikan! Jesteś p***ny.
Chciałem ich przejechać!
Wal się.
Chodź do mnie, mordo!
Jedź sobie, jedź sobie już.
Mordo! Mordo, chodź!
Już sobie, kur... jedź.
Mordo, chodź!
Nie.
Dobrze jest! No mordo, chodź!
Nie.
No przyjadę na tyły, siadaj!
Kurwa, to... A, tu jesteś.
Szybko! No i przyjechałem po ciebie!
Jestem na strzała, jestem na strzała, jestem na strzała. Jedź! Do tyłu!
Eee...
Kurwa, jedź!
No jak nie żyję?
Siadaj!
Eee! No to, ale czekaj!
No wsiadaj!
No nie jeździ po mnie, czekaj na mnie!
Wsiadaj!
No już!
No wsiadaj!
No aaa!
Sharikan umiera.
Aaaa! Ty to specjalnie zrobiłeś! Specjalnie to zrobiłeś!
Nie!
Specjalnie to zrobiłeś!
Nie! You spin.
<laughs>
Co?
Ej, Maciek, jesteś do dupy, nie? Jeżeli spodobał Ci się ten materiał, to koniecznie zostaw lajka w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby kolejne materiały Cię nie ominęły. Zapraszam również na kanał mojego montażysta, linka macie w opisie. Materiały pojawiają się w każdy poniedziałek oraz piątek o godzinie szesnastej zero zero, także bądźcie koniecznie na kolejnej premierze. Na razie, cześć!